Pierwszego czerwca. Czerwcowy poranek. Jakże piękny. Prawie tak piękny jak wczorajszy majowy. Miasto huczy, las śpiewa. Ależ pięknie. To słońce i cień. Nigdy nie mogę się dość nazachwycać tymi porannymi cudami tego cudownego błękitu i zieleni. Nigdy dość. A jakiż to ja mam dzisiaj temacik do rozważań. Bardzo piękny. Lubię to dziecko. No dzisiaj Dzień Dziecka, więc normalne, że taki temat. Lubię to dziecko. Jak powiem sobie, to może ktoś pomyśli, aha, w stanie błogosławionym. Ale te czasy już dawno za mną. Nie powiem piękne. Macierzyństwo to piękne doświadczenie, ale niełatwe. Okupione czasami smutkiem, znojem, zmęczeniem. Każda mama to wie i tata też. Ale dziś będzie o dziecku. Lubię to dziecko. Kiedy myślę o sobie w ten sposób, to co tak naprawdę lubię? Bo każdy jest trochę dzieckiem, bez względu na to, ile ma lat. A jak się ma sześćdziesiąt pięć, to też się jest dzieckiem czasami? Oczywiście. A kiedy? I to lubię najbardziej. Kiedy nie mogę pohamować mojego śmiechu i bez względu na sytuację będę się śmiać i koniec. Lubię to dziecko. Lubię to dziecko, kiedy czasami w swojej naiwności wierzy we wszystko, co do niego powiedzą inni. Lubię to dziecko i nigdy nie chciałabym, żeby się to zmieniło. Po prostu. A jeśli ktoś ma plan, żeby wywieźć mnie w pole,
A grawitacja jak magnes.
Omamić, oszukać. Trudno. Lubię to dziecko, które po prostu wierzy. Lubię to dziecko, które potrafi wzruszyć się i popłakać serdecznie nad cudzą niedolą. Lubię to dziecko. A kiedy myślę o sobie, wspominając, jakim byłam dzieckiem, to lubię je jeszcze bardziej, tę małą dziewczynkę z kucykami, które tak lubiłam. A czasem jak mama szła na poranną zmianę do pracy, to zaprzyjaźniona z nami sąsiadka czesała mi te kucyki. O, trochę za mocno mi wplatała kokardy. Pamiętam, były różowe, śliczne. O, ale kucyki były naprawdę cudowne. Lubię to dziecko, tę małą dziewczynkę. Czasami pyskatą, przebojową. Niektórzy mówili o mnie stara malutka. A tak się lubiłam przemądrzać, taka mądralińska, a równocześnie zalękniona. Lubię to dziecko. To dziecko, które w ukryciu łóżeczko było takie, że kiedy rodzice oglądali w telewizji, na jedynym programie w telewizorze czarno-białym, przedstawienie teatralne Romeo i Julia, to dziecko miało w tym czasie spać. Więc żeby mogło spać, a wiadomo, że nie mieliśmy swojego pokoiku z bratem oddzielnego. Był to wtedy. Jak to było? A nie, to był ten pokój nasz, ale że był większy, więc dorośli przychodzili, żeby telewizor, telewizor, telewizję oglądać w tym pokoju. No oczywista sprawa. Pamiętam ten kocyk, który zasłaniał mnie przed ekranem telewizyjnym. A co dziecko miało robić w tym czasie? Po prostu spać. Ale nie ja. Nigdy nie zapomnę, jak mocne wrażenie wywarło na mnie to przedstawienie teatralne. A wtedy były to jeszcze czasy, kiedy, o ile się nie mylę, Przedstawienie było równoległe do, do emisji. <laughs> To było cudne. Jak się aktor kropnął, to nie było przebacz. Piękna sprawa, piękny czas. I nigdy nie zapomnę, bo Romeo i Julię znałam właśnie od tego momentu. Ileż ja mogłam mieć lat? Nie chodziłam jeszcze do szkoły, o, tyle powiem. Lubię to dziecko. Lubię wspominać te tęsknoty tego małego dziecka. To umiłowanie przyrody, które właściwie było ze mną od zawsze. Lubię to dziecko. Przypominam sobie i nazywam to mój wiejski czas, kiedy mama, nie mając zupełnie co z nami zrobić, ze mną i z bratem, zawoziła nas do babci, do niewielkiej wsi Grodzisko w Kieleckim i tam spędzaliśmy lato. Lubię to dziecko, które szło między łanami zbóż, które wspinało się na drzewa owocowe w sadzie, a potem darło na całą wieś, że nie może zejść. Lubię to dziecko, które szalało od rana do nocy z wiejskimi dzieciakami i szybko było jak one, umorusane, szczęśliwe, a pajda chleba i mleko, zimne mleko.
Znaczy, że te, chyba, wiesz, znaczy inaczej, bo wiesz co, czym innym jest, ona się chyba
To był przepiękny czas, cudowny zapach wsi, którego nigdy nie zapomnę. Nie wiem, czy dzisiaj pachnie tak wieś, chyba już inaczej. Lubię to dziecko, które z taką radością słuchało śpiewu skowronka.
I te wszystkie smaki, i te wszystkie zapachy. Lubię to dziecko, które udając, że śpi, słuchało wspomnień swojej babci Walerii, która opowiadała o swoim życiu swojej kuzynce. A te bajki, które bajk babcia opowiadała, ach, a była to prosta chłopka, która umiała pisać i czytać i skończyła chyba cztery klasy szkoły podstawowej. Ale jej bajki opowiadane były cudowne, a znała ich dużo. Lubię to dziecko, które umie się dzisiaj również zachwycić, wzruszyć, zadumać. To piękny czas. Tulę to dziecko w swoim sercu i nigdy nie zapominam. I tak sobie myślę, że, że każdy trochę tym dzieckiem jest. Zawsze. I tak mnie naszło na wspominki i na te cudowności, bo kiedy umiemy tym dzieckiem jeszcze bywać radosnym, czasami naiwnym, łatwowiernym, ale pięknym, to jest bardzo dużo. To bardzo dużo. Trzeba chronić to dziecko w naszym sercu, otulać je czułością i miłością. Pięknego, radosnego, spokojnego dnia. Wszystkiego dobrego z okazji Dnia Dziecka. Dla wszystkich, bez względu na wiek.